Na dobre wibie, ej. Do rana bawimy się, więc ręce w górę, ręce w górę, ręce w górę, ej. Nie ma to jak być znów na dobrej wibie, na dobrej wibie, na dobrej wibie.
Gdzie muzyka?
Są wakacje, kochani, bawcie się z nami, To lato z parchami,
Bez spiny luźno, zanim będzie za późno. W górach, nad wodą, w lesie.
Bawcie się z nami, Wakacje, kochani,
zanim przyjdzie jesień. ciepło, bębny dudnią.
Zacieszajcie z nami, To lato z parchami,
zanim będzie za późno. muzyka się niesie.
Bawcie się z nami,
zanim przyjdzie jesień.
Praży słońce, pot na czole, czas jechać nad wodę. Nie zapomnij wziąć krótki galot. Starzy brzdące, autem, czołgiem czy na kole, letniskowe pokoje albo pod namiar na namiot. Jak kto woli, co kto lubi, byleby się nie nudził, czubił, rozumu nie zgubił. Wszyscy razem tu dziś, górale, Hanysy czy Kaszubi. Psy do budy, puste kluby, czas na plener gruby. Głośnik w dudni, chodzi się wódka w studni. Jeden nie pił od stu dni, drugi pije od dwóch dni. Wszędzie pełno wrażeń, kolejki przy rolbarze, kawały, komentarze, planów i marzeń. Miłość i muzyka idą w parze. Rano odgłosy natury, wstali gospodarze. Potem muzyka z fury i mnóstwo wydarzeń, a wieczorem bal przy ognisku i gitarze.
Długi rozbieg i wysoki skok. Jak zobaczysz taki lot, nie musisz pytać się kto. To Trzoda, czapki, ręczniki i klapki. Chillujemy nad wodą, jak chcesz, to chodź się z nami napić. Piwo i grill, wiem, też to lubię. Za te ciepłe dni oddałbym ostatnią stówę. I gdy przyjdzie zima, to nie przejmuj się nic. Szybko wrócisz do tych chwil, odpalając ten beat. Wiem, ty też chcesz poczuć ten temat, to lepiej się spiesz, bo czasu już nie masz. Kończy się lato, do zobaczenia za rok. Szukaj nas na koncertach, tam odnajdziesz tą moc. Szkoda, że lato mamy tylko trzy miesiące, ale dzięki temu te trzy miesiące są tak gorące. Tam gdzie słońce, tam odnajdziesz trzodę, brat. Kończy się sezon, lecz nie kończy się świat.
Są wakacje, kochani,
Bez spiny luźno, zanim będzie za późno.
bawcie się z nami, To lato z parchami,
W górach, nad wodą, w lesie.
Bawcie się z nami, Wakacje, kochani,
zanim przyjdzie jesień. ciepło, bębny dudnią.
Zacieszacie z nami, To lato z parchami,
zanim będzie za późno. muzyka się niesie.
Bawcie się z nami,
zanim przyjdzie jesień.
I'm so fucking happy. Przygotowany ręcznik już od przyssany do butelki pierwszy. To cieszy, bo przynajmniej ucichły jego śmiechy. Przesyp parchów mnie zmęczył, zanim jeszcze wsiedli. Ale jesteśmy, jedźmy się kąpać, bo coś tu śmierdzi. Mówiłem, nie bierzmy dziewczyn, uuu, punch pędzi ze sto czterdzieści i to na wstecznym cud. Dzień jest naprawdę piękny, it's beautiful. Kocham ten luz we trzech z tyłu, J metrowe w środku pół, gruby brzuch z przodu, chilluj.
Pozwól, wskrzeszę urok przerwy remontowej, reset murom, urlop o długości rekordowej. Cofniecie fest oktober przy płynności finansowej, jak trzydniowe rapowe święto w Hradec Králové. Choć trzy tygodnie w karcie, weekend za petardę. Uchodzi bowiem stanowi unikalną mieszankę. Chwalę na mowę i rozkminie, zaś wypoczynek, gdzie rafy koralowe to koncerty nosynek. Chytom chwile ulotne, jak czasy motorynek, mową czynem. Parcha choć aura na pelerynę, co na żywo w telebimie. Oto wesołe miasteczko, i parking razi energią, czy jasno czy ciemno. Choć po większość trzeba stać, czasem się nie da spać. Wspominam góry morze, zapierdalając na wstaw. Żadne biuro podróży nie ma w ofercie wakacji. Z muzyką prawie z Afryki o tej mocy integracji.
Są wakacje, kochani, bez spiny luźno. Bawcie się z nami, zanim będzie za późno. To lato z parchami, w górach, nad wodą, w lesie. Bawcie się z nami, zanim przyjdzie jesień. Wakacje, kochani, ciepło, bębny dudnią. Zacieszajcie z nami, zanim będzie za późno. To lato z parchami, muzyka się niesie. Bawcie się z nami, zanim przyjdzie jesień.
Są wakacje, w dodatku parchate.
Zróbmy to jeszcze raz, bym tego nie zapomniał. Pamiętam, jakby to było wczoraj. Zróbmy to jeszcze raz, bym tego nie zapomniał.